Już? Witam serdecznie. Patrzcie, wszyscy się mnie pytacie na temat naszego agregatu, który zasilany jest solarem, tak? Każdy z Was się pyta w tym momencie o bardzo drogie urządzenie, które możecie tak samo zastosować sobie taniej. Nie każdego stać, jakby nie było wystawić swoją praktycznie połowę wypłaty, jakby nie było tak, no ale jednak zwróci Wam się to w przeciągu miesiąca, półtora, w zależności od tego, jak to używacie. Ale chciałem Wam pokazać, mam bardzo fajnych parę rozwiązań po prostu, bo powiedzmy sobie teraz szczerze, jak jesteś przygotowany, jakby tak faktycznie coś się teraz stało. Teoretycznie. No to ja Ci chcę pokazać taki fajny, mały plecaczek, który mógłbyś sobie złożyć w domu, u siebie. Takie awaryjne po prostu, jak to się mówi, no tak masz apteczkę na przykład, na awaryjne skaleczenia i tak dalej, no to przydałoby Ci się tak samo mieć, jakby prądu Ci brakło, tak? Jakby się miał ogrzewania, powiedzmy radyjka, oświetlenia, tak? No bo już nie mówiąc Ci o telewizorze, no nie będziemy już wydziwiać, jakby nie było tak dalej, no ale od tego jest już to wiadomo, że jest kasa wyższa, jak to się gada w tym momencie, jeśli będzie Ci zależało już na lepszym, jak to się mówi, komforcie, no to możesz, jak to się mówi, polecam Ci agregat. Ale jeśli po prostu nie stać Ci, masz zwykły ogródek, tak? Chodzisz na ryby i tak dalej, no to po co Ci urządzenie, które jest bardzo drogie? No jak możesz sobie na przykład zrobić alternatywne, tak? No i pomyślmy sobie tak. Agregat da Ci oświetlenie, tak. Będziesz mógł sobie podłączyć różnego rodzaju komputery, takie rzeczy, bo stabilizacja, tak, nie ma problemu. No ale teoretycznie na ogródku nie korzystasz z laptopa, potrzebujesz oświetlenia, tak? No to w tym momencie wystarczy Ci albo fajna żaróweczka, tak? Dokładnie, taka żaróweczka, bardzo fajna, mocna, którą sobie zawiesisz gdzie chcesz. No nie oszukujmy się, w tym momencie ma zastosowania wszelakie. Masz dwa rodzaje światła. Najlepsze w tej żarówce jest to, że ma dodatkowy solar, który sobie, powiedzmy, solar dajesz sobie wyżej, do żarówki sobie podpinasz. Fajna sprawa, tak? Masz już jedno darmowe światełko, tak? No bo w zależności od tego, jaką masz altanę, czy na przykład potrzebujesz przez to i tak dalej, no to jednak według mnie takie oświetlenie jest bardzo fajne, nie? Powiedzmy, że na przykład potrzebujesz coś, żebyś mogła z tym chodzić i tak dalej, a tak samo cię przydaje. No to Ci powiem szczerze, polecenie mam bardzo fajne tutaj. To jest latarka, lampionik i jeszcze popatrz to, jeśli jesteś na kempingu z kobietą, to patrz na ten efekt. No i w tym momencie macie romantyczną kolację, jak to się mówi, fajna sprawa, tak? No i fajne jest to, że też jest zasilane solarem, nie? To czyli kolejne, jak to się mówi, zasilanie, do którego nie potrzebujesz mieć baterii, tylko wystarczy Ci słońce, nie? No i teraz teoretycznie lubisz mieć coś większego, mocniejszego, na przykład światła i tak dalej, no to polecam Ci na przykład tą. Ona jest zasilana odgórnie solarem, no i tak samo sobie ją powiesisz, wszystko i tak dalej, bez najmniejszego problemu. Lampka jest bardzo fajna, bo masz różnego rodzaju tryby i tak samo oszczędność. Możesz sobie ładować to już USB-C, jest to bardzo fajna sprawa pod tym względem, że nie będziesz potrzebował mieć dodatkowych baterii, tak? Najważniejsze jest to, że nie wydajesz na baterię. No pomyślcie sobie sami, ile kosztują baterie, paluszki. I teraz jakbyś musiał sobie dokupywać paluszki, baterie, za każdym razem masz koszt. Jeśli potrzebujesz czegoś bardziej rozbudowanego, no to proponuję Ci na przykład lampę, którą sobie głównie powiesisz sobie gdzieś w altanie i tak dalej, jako główne światła. Fajne jest to, że możesz sobie ustawić trzy rodzaje światła: neutralny, zimny i ciepły. No i teraz patrz, to sobie dajesz na główny, zawieszasz sobie ją normalnie gdzie chcesz i tak dalej, nie? I teraz do tego dam Ci jeszcze dwie żarówki, Które masz dwumetrowe kable. Jedną sobie rozłożysz przed altanę, powiedzmy, a drugą do kibelka, jeśli masz na przykład do latryny i tak dalej. No i zobacz sobie, masz trzy światełka, do tego wszystkiego powerbanka. Sobie wyobraź, że powerbanka masz, jakby nie było, z końcówkami do ładowania telefonu. To już jest takie bardziej, jak wam powiem szczerze, lepsze wydanie. No bo nie oszukujmy się, jeśli będziesz potrzebował mieć zasilanie i tak dalej do różnego rodzaju urządzeń i to wszystko, no to nie oszukujmy się, zawsze się przydaje, nie oszukujmy się, zawsze się przydaje powerbank, no bo to jak jesteś teraz bardzo długo na ogródku i tak dalej, no to masz bardzo fajne rozwiązanie, pod tym względem, że będzie ci ładował telefon, nie? Na obudowę. Jeszcze szybkie ładowanie znowu, nie? O. I tak widzicie, ładuję w tym momencie telefonik bez najmniejszego problemu. Macie powerbanka w zestawie. Tylko że gadam od razu, że te telefony czy większe telefony macie i tak dalej, mają te, jak to się mówi, szybsze ładowanie, no i od razu wam gadam, że do szybszych ładowań one nie działają. Akurat te, to musicie mieć już normalnego powerbanka, no akurat to w tym momencie podtrzyma wam telefon, jakby nie było tak, doładuje wam go, podtrzyma wam go, ale jeśli chodzi o naładowanie, to akurat ma troszkę, te akurat ma za mały powerbank, ale mamy też inne, które nie ma problemu. No i do całego zestawu też ci dorzucę solara, no i cały ten cały zestaw, jakby nie było, będzie zasilany solarem, dzięki temu jesteś samowystarczalny na ogródku, masz oświetlenie, tak? No przydałoby ci się teraz w tym momencie mieć jeszcze dodatkowo, nie oszukujmy się, na przykład radyjko, no to ci powiem, patrz, dwa solary, latarka i jeszcze radio Bluetooth. Bardzo fajne radio Bluetooth.
Bluetooth mode.
Cholernie głośne, wam powiem szczerze, i naprawdę je polecam. Powiem wam jedno z największych radyjek, które wam powiem szczerze,
FM mode.
Jedno z największych radyjek, do którego wsadzili subwoofera. Dzięki temu, że on ma subwoofer, daje lepsze basy. I wam powiem szczerze, naprawdę brzmienie ma rewelacyjne. No i dobra, no to jesteśmy już w tym momencie na oświetleniu, ładowaniu. No i tak samo możecie korzystać dzięki dwóm solarom i powerbankowi wewnętrznemu i portowi USB. Możecie sobie tak samo korzystać dzięki kabelkowi jako powerbanka, tak? No bo po to macie solary, żeby doładował powerbanka, no i dzięki temu możecie sobie podpiąć USB, do którego możecie sobie ładować. No ale dobra, oświetlenie, radyjko, wszystko i tak dalej. No to popatrzcie sobie teraz tak, idziemy troszeczkę level up wyżej. No i teraz do plecaczka dorzucam Ci kuchenkę turystyczną. Tak, dorzucam Ci kuchenkę turystyczną. Nie tą wielką, przenośną kuchenkę turystyczną, którą musisz trzymać zawsze pod pachą, która Cię denerwuje i tak dalej, tylko weź sobie kuchenkę, którą możesz mieć już w tym plecaczku, którym Ci obiecałem, że do plecaka wszystko złożysz. Rewelacyjna sprawa jest to, 2,8 kW gazu, to Wam powiem szczerze, jest bardzo fajna sprawa. Butle z gazem, tak samo. U mnie też dostaniecie I teraz sobie wyobraźcie sobie tak, bierzecie sobie kucheneczkę, gdzie jesteście pod namiotem, na plenerze i tak dalej, ale mówimy cały czas o tym plecaczku survivalowym, tak, żebyście mieli ten jeden plecaczek, który wam wszystko, jak to się mówi, no, pomoże i tak dalej. No i bierzecie sobie taką butlę, wkręcacie. O. I zapalniczeczkę. I już mamy w tym momencie kuchenkę, tak? Dzięki temu możesz sobie ugotować co chcesz, herbatę, wodę, podsmażyć coś i tak dalej, nie? No ale jesteśmy w tym jednym plecaczku, no bo do plecaczka oświetlenie, które będziesz chciał, to sobie weźmiesz, no ale siedzimy na tym, żebyś po prostu był już, jak to się mówi, samowystarczalny, jakby się na przykład coś stało, wydarzyło, że żastarz nie poinformują, a przyjdzie jakby nie było sytuacja taka, że będzie boom, nie? No i do czego zmierzam? Teraz sobie na przykład, nie, źle dokręciłem. I teraz na przykład sobie wyobraźcie to. Już mamy w tym momencie, gotuje nam się już, jakby nie było, obiadek i tak dalej, ale jednak jesteśmy w altance, tak, na ogródku, zaczyna się robić zimno. No to sobie zobacz, nie musisz mieć też grzejnika, który bierze ci bardzo dużo prądu i tak dalej, tylko sobie bierzesz promiennik. Nasz promienniczek rozpalasz sobie w tym momencie na ogródku, altance, gdzie jesteś. Musisz chwilę poczekać, on się rozgrzeje, no i przejdzie ci w stan ocieplania. Taka butla, z tego co powiem ci szczerze, przetestowałem, no jeszcze ja nie przetestowałem do końca, bo musiałem ją wyłączyć, ale panowie gadali już mi w komentarzach, że między 3 a 4 godziny na takiej jednej butli wytrzymuje ci grzanie, bez najmniejszego problemu. No to teraz jakbyś był na przykład spędził noc w altanie, to 4 takie butle jednak nie zamarzniesz w nocy, a taka butla, jak dobrze poszukasz, nie jest bardzo droga, prawda? Nie gadajcie, że kosztuje 10-15 zł, bo ja nie wiem, gdzie wy zakupy robicie, ale wam powiem szczerze, te butle nie są takie drogie, jak dobrze poszukacie. No i teraz macie na przykład, o, grzejniczek, który zaczyna wam grzać. Macie czajnik, czy znaczy kucheneczkę fajną, mobilną, no i zobaczcie sobie, to jesteśmy cały czas w tym jednym plecaku. Okej. Do tego wszystkiego jeszcze dorzućmy, no bo wiadomo, jesteśmy na survivalu, no to ci dorzucę jeszcze bardzo fajny gadżecik. Oczywiście łyżeczka i widelec, no bo to nie oszukujmy się, musi być. Bardzo proszę, zestaw. No i tych zestawów też mam bardzo fajnych parę. No i jak widzicie, możecie sobie kroić, możecie sobie otwierać, możecie sobie jeść. Też jest to bardzo, no może się śmieję, ale powiem Ci szczerze, takie rozwiązanie w takim plecaku też jest fajne, nie? No i jak widzicie, przeszedł teraz na wprost promiennik i powiem Wam szczerze, daje 2 kW, nie?
To akurat wam powiem szczerze, nie jest małe ogrzewanie, no bo wam powiem szczerze, naprawdę, jeśli jesteście gdzieś na tym i sobie robicie, no to macie bardzo fajną ten, że przy każdej jednej pogodzie i tak dalej nic wam się oczywiście nie stanie, prawda? No to jest bardzo ważne, no bo przychodzą takie teraz czasy, ciężkie czasy i dziwne te czasy są w ogóle, co teraz pokazują, no to taki plecaczek, ci powiem szczerze, bardzo jest fajnie mieć, tak? Dlatego zapraszam was fajnie wszystkich na live'a, za jakieś 2 dni go odpalimy. Dokładnie. Dzięki temu pokażę Ci wszystkie ceny, pokażę Ci dokładnie, co dla Was przygotowaliśmy, jeśli chodzi o ten cały nasz live i to wszystko. Za to, że czekaliście, naprawdę Wam, to nie jest, to jest po prostu pokaz, co Wam pokazuje jeden plecaczek, to dzięki takiemu plecaczkowi, u którego, ten plecaczek u mnie na pewno nie będzie drogi, to Ci gwarantuję, a taki plecaczek warto mieć, tak? W każdym jednym domu. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam Was na live'a.